Dorota Ręba, Gminna Biblioteka Publiczna w Wólce. Przyjechałam z gminy Wólka, województwo lubelskie.
Ilona Krawczyk-Krajczyńska, Fundacja Wkra Możliwości, urokliwy powiat płoński, właśnie nad rzeką Wkrą, to jest mniej więcej 60 km za Warszawą w kierunku na Gdańsk.
Nazywam się Andrzej Kosmowski, pracuję jako animator kultury w Bibliotece Centrum Kultury w Szczuczynie, województwo podlaskie.
Agnieszka Mikina, Stowarzyszenie Inicjatyw Kreatywnych InCrea, Stróża koło Łodzi.
Tatiana Doronina, reprezentuję tu Fundację Nieobcy, gdzie jestem arteterapeutką i przyjechałam z Jastrzębia-Zdroju. Pochodzę z Ukrainy, z Charkowa. Tak, przyjechałam tu prawie 3 lata temu.
Oczywiście, że uważam, że warto. Jest to program bardzo wartościowy, merytoryczny. Dzięki temu bibliotekarze, osoby z instytucji kultury, z szerokich też innych organizacji nabywają mnóstwo nowych kompetencji, dowiadują się, jak mogą wspierać swoje lokalne społeczności. Przede wszystkim te osoby, z którymi najczęściej współpracują, jak na przykład właśnie dzieci, młodzież szkolną i w ogóle rozwijać się w różnych nowych, fajnych kierunkach.
Warto, i mówię to z całym przekonaniem, po pierwsze jest to ogromna kopalnia wiadomości, nie tylko tych, które dostaje się w ramach tego kursu, ale też ludzi, których się tutaj spotyka. To jest żywe doświadczenie, to jest, można powiedzieć, taki żywy materiał, na którym można zbudować też swoje działanie i wiele problemów, wiele jakichś takich rzeczy, które wydają się nie do przebrnięcia, właśnie tutaj na tym kursie, podczas tego kursu z tymi ludźmi, one się samoistnie rozwiązują. Więc to na pewno są wartościowe pomysły, to są relacje, ale to jest też świadomość tego, co ja mam dobrego, co ja mogę dobrego zaoferować. I też to, co się tutaj przewija, to jest właśnie taka świadomość też swojego dobrostanu właśnie, tak. To, co ja mam, to czym mogę się podzielić.
Kurs na odporność to doskonała okazja, aby zrealizować działania, które służą wzmocnieniu kompetencji psychicznej dzieci i młodzieży. Kurs daje narzędzia, wiedzę, kontakty i możliwość realizacji innowacyjnych działań.
Przede wszystkim dlatego, że jest to praca ze wspaniałymi ludźmi, którzy czują wagę tego problemu i wspierają biblioteki, organizacje pozarządowe w działaniach, które prowadzone są przede wszystkim w małych społecznościach lokalnych.
To jest taki inspirujący projekt, gdzie też możesz dowiedzieć się struktury, jak możesz zrealizować swoje pomysły. Dużo są narzędzi, dużo są też zainspirowanych ludzi wokół ciebie, które też działają na rzecz dzieci, młodzieży, ich odporności psychicznej, więc też tu możesz się dowiedzieć, jakie są doświadczenia, tak? Co możesz zrobić, jak możesz zrobić.
Bo my jesteśmy z tymi ludźmi w społeczności i nie funkcjonujemy tak jakoś oderwani od niej, tylko jesteśmy dla nich. I takie jest właśnie moje zdanie, że skoro możemy zrobić coś dobrego, coś fajnego, no to róbmy to. A tutaj mamy i wsparcie finansowe, i wsparcie merytoryczne, i w ogóle taką naprawdę przyjazną, budującą atmosferę, zachęcającą do działania, sieciowania, wymiany informacji i doświadczeń.
Takie małe organizacje, one szczególnie tak jak jeszcze w naszym przypadku, kiedy my działamy na terenach, które też są, to są małe społeczności, one często nie mają dostępu do jakichś potężnych narzędzi czy kampanii, tak? Są to problemy trochę traktowane po macoszemu, trochę zapomniane i my możemy po prostu wiele dobra tutaj zdziałać, zwracać uwagę na rzeczy, które gdzieś tam czasami przez lata były nie do ruszenia, tak?
Myślę, że dostajemy niepowtarzalną szansę, żeby być motorem napędowym takich działań. Działań, które szczerze mówiąc są takie niszowe. Dla nas jest to niezmiernie ważne, gdyż w naszej codziennej pracy staramy się, aby biblioteka była trzecim miejscem. I te działania idealnie wpisują się w naszą misję trzeciego miejsca.
Bo nie jesteśmy wtedy kimś, kto przychodzi z zewnątrz, znamy potrzeby dzieci i młodzieży i łatwiej nam jest wybrać i dostosować metody do faktycznych potrzeb młodych ludzi.
Bo do nas przychodzą dużo dzieci, nie zawsze rodzic może zauważyć jakiekolwiek problemy u dzieci, nauczyciele też. I ponieważ my o tym wiemy, że musimy pracować z tą odpornością psychiczną, bo to jak mięśnie, jak ich nie rozwijasz, to ich nie będzie. To właśnie musimy z tym pracować.
Najlepiej wspominam ćwiczenie z Agą Rogalą i ten warsztat cały z nią, bo chcę spróbować wykorzystać takie to ćwiczenie, które przeprowadziła z nami, o tym kole emocji. I właśnie jak już się lepiej poznam ze swoją tutaj grupą ćwiczeniową, to chcę im pokazać, że właśnie takie tłumienie emocji w sobie bardziej szkodzi i naprawdę zagraża takiemu dobrostanowi i odporności psychicznej, bo każda emocja jest dobra, ale musimy sobie umieć z nią radzić.
Wiedza. Wiedza i też taka pewność, że tutaj nabiera się takiej pewności, że to działanie ma sens. Niezależnie od tego, czy pomoże się jednej osobie, czy 10, czy cały powiat, czy nagle jakaś cała gmina, ale że to ma sens naprawdę.
Sam udział w szkoleniach na pewno daje multum kontaktów, mnóstwo inspiracji, daje możliwość poznać doświadczenia innych. Część rzeczy na pewno zabieram do siebie, do Szczuczyna. Kwestia sensoryki najmłodszych, kwestia wzmocnienia kompetencji psychicznej młodzieży poprzez różnorodne warsztaty, które sprzyjają ich otwarciu, wzmocnieniu wiary w siebie i wzmocnieniu poczucia sprawczości młodych.
Myślę, że przede wszystkim wsparcie od ludzi, pasjonatów, przekonanie, że w tym, co się robi, nie jest się osamotnionym, że można podzielić się swoimi doświadczeniami i posłuchać, co robią inni. No i przede wszystkim też ogrom wiedzy ze spotkań ze specjalistami. A potem trzeba się zastanowić, jak to wykorzystać w swojej organizacji.